Mamy nowy sezon. trzydzieści pięć sekund. Musimy to sprawdzić. Jestem naprawdę podjarany, pomimo że event, który był wczoraj, był tragiczny. pięć sekund. cztery, trzy, dwa, jeden. Sprawdźmy, czy kolejeczka nam zadziała. I jeszcze chwilę poczekamy, to jest jeszcze do, do przetrwania. I jest, mamy to. Zalogowało nas, tak? Uwaga! Mamy, dobra. Cześć widzowie, jestem Jakub, a to jest sezon trzeci, chapter trzeci. Uuu. Od razu was przepraszam z góry za mój mikrofon, ale nie nagrywam swoim mikrofonem, więc audio może być gorsze lekko. Wow, wow, ja sobie nic nie spoilerowałem o Fabio. Gdzie to jest? Czekajcie. Hmm. Dark Vader jest, czyli jednak, jednak jest skinek. Uuu. Kulki wróciły. Ha! Co? To jest chyba grota. Tak, to jest grota. Czyli patrzyliśmy od strony tartaku, tak jakby, chyba. Czy jest tu coś nowego? Po lewej jest nowy skin i po prawej jest nowy skin, a ten na środku już był. Wow. Jonesy. Ciekawe, czy Jonesy jest w karnecie ten, bo ja bardzo bym go chciał. Gdzie my jesteśmy? A to wygląda jak... O, nieźle. Luzik! Chillera Utopia. O! Można w końcu siadać wilki. Co tu się zmieniło? Czy to był lepki lasek? To wyglądało jak lepki las. Jones! Indiana Jones. To drzewo jest ładne. Miejmy nadzieję, że to jest oddzielna miejscówka. Wow. Wygląda ładnie. Jeszcze ta chillera mu muzyczka. O, a bo ja mam ekipę. Pamiętacie, kupiliśmy sobie ostatnio. Odbieramy karnecik bojowy. Korzyści dla członków. O, dostaliśmy miecz od Miśka. A no tak, bo on nim się posługiwał na evencie. Ekran wczytywania i ikona sztandaru. Poza tym karnecik. Oh my god. Ewi. Ewi, Ewi. Okej, bierzemy. I... Karnecik! Oh my god. I to tło. Dobra, karnecik za sekundę. Mapa. O, tygodniowymi teraz jest paradygmat. Eee, okej.
O, to jest od strony kudl tego. Kudl Team Leadera. Tu, tu się zmieniło. Chyba jest coś na Tillet nowego. Tutaj jest... A, bo to są miejsca rozwalonych tych statków. I coś się tu pozmieniało. Poza tym tutaj jest coś nowego, widzę. Tutaj się coś zmieniło. I miejscówki nowe. I karnet po kolei. Uuu. Kinek. Zawiera zadania pozwalające stworzyć. Fajnie. Ej, ładne makilofy. To spoko, na plus. Styl? Nawet, nawet. To jest przepiękne. O, to ma dwie strony. Ale fajne. Byk. Łapa. Adiro. Kilofik. Co to jest? To jest lotnia. O! PogChamp! Emoteczka. Nawet, nawet. Spadanie. O, ale ładne. O, taki średni skinek. Gościu się flexuje. Ładną ma lotnię. Nawet kit ma plecak. Malowanie takie o. Emoteczka. Git. To, <laughs> ale to fajnie wygląda. Chciałbym to mieć. Emoteczka. O! Ej. Dobra, ja tego nie puszczę więcej, ale to jest ikoniczna emotka. Co jest? Kiedy ostatnio była ikoniczna emotka w karnecie? Sabina, taki średni skinek, kill off, kolejna katana jak zwykle. A to jest ładne. Ej, to jest idealna lotnia do ekipaki tej kwietniowej. Emoteczka. Git. Style takie. O, o, ale ładne. To mogłoby być slurpowe. Skinek, taki git. Spadanko, <laughs> Jezu. Nie jest ładne. Czarne malowanie brakowało. Plecaczek, spoczko. Ładny ma kilof, powiem. Marsz imperialny. No, taka zwykła lotnia, takie, taka typowa dla Star Warsów. Ładne ekran wczytywania, nie powiem. I Darth Vader, kozak. Indiana Jones, kto by się spodziewał. Ten to ma dopiero malowanie brązowe, fajne. Jakieś takie kilofy, okej. Próbujemy się połączyć do meczu. Wow. Wow. Yo. Wygląda potężnie. Ej, co tu się stało? Gdzie jest moja wyspa wiatraków? Ej, całkowicie się tu zmieniło. Oh my god. Krzesło! <laughs> Świetnie, dzięki Fortnite. Akurat tego potrzebowałem w moim tym, w moim ekwipunku. Ej, to wygląda jak fabryka z chapter drugiego.
Nie lubię tej pompy. Oddaj to. O, to jest nowe! Nie! Tak, on mnie załatwił z S M G. To jest coś typu S M G, jest to dość celne. Ej, grotę przerobili na jakąś zabawę. Jakieś miejsce do zabawy. O, tu chcę polecieć, to wygląda fajnie. O, jest jakaś nowa snajperka? Chyba? Co to jest? Pompa. Teraz jak to strzela. Uwaga. Co? Okej. To nie jest źle. Ma szybkie przeładowanie. Dobra, to jest bardzo fajne. Lagi! Nie! Jest! Gdzie on jest? No ja go nie widzę. Tam jest. Dobra, robimy to, widzowie. Ej, to jest kozacka broń. Podoba mi się. To jest śmieszne. Takie nie za dobre. Znaczy nie... Dobre, ale nie najlepsze. Cześć, mogę was jakoś osiodłać? Jak? Bierz mięso, bierz mięso. Jak cię osiodłać? Jak cię osiodłać? No. Zbierz, zużyj? Nie. To jest wilk. A jak na ciebie siąść? <gasps> Jestem! Oh my god! Yy, czekajcie. To jest tak, skok w powietrzu. Nie! Kozak. Oho, nowa miejscowa i to jest lepki lasek. Oh my god. Hm. Ale to fajnie wygląda. I na grzybach są rzeczy. Jak się na to teraz dostać? Oho. <gasps> On jest na grzybie. No nie, gdzie mój wilk? Nie! Nie! Tak blisko było. Ciekawe, czy są nadal busy bojowe, bo jeśli są busy bojowe, to sobie kolapsujemy miejscówkę. Zdobędziemy przynajmniej trochę golda i w ogóle. Bardzo mi się póki co podoba klimat tego sezonu. Nie mam busa bojowego. I nie ma czołgu. Smutno. O, rifty! Zostawili rifty. Kozak. Nie, ja tu otwierałem bardzo dużo. Nie trafiłem ani jednego strzału.
Coś mi nie idzie. Polecimy sobie teraz na totalne odludzie, aby cokolwiek ugrać. Ja nawet nie przetrwałem chyba jednej strefy w tej grze. Co on miał? Co to było? Czemu on tak podskoczył? Nie wiem czemu, bo nic nowego nie miał. Mamy dzika. Idziemy usiąść dzika. Dziku! Jest! Oger. <laughs> O, Kyle. Kyle, kiedy on... Działo obfitości dodali. Ozak. Czy to jest rok? Oh my god, dodali Roka do Fortnite'a. <laughs> Co to jest? O. To było nawet spoko. O. Dobrze to zrobił. Dobrze to zrobił. Co? Czemu przed chwilą nie walnąłem heada? No nie powiem, trochę beka ze mnie, nie potrafię grać w Fortnite. Sezon kozak, póki co mi się podoba. Wyczekujcie odcinku z Fortnite'a. Hej!